Są w różnym wieku, na co dzień wykonują różne zawody. Połączyła ich miłość do zwierząt. Dzięki ich determinacji zaniedbane schronisko zmieniło się nie do poznania. Wolontariusze ze Skierniewic pokazali, że nawet w małej grupie wspólnymi siłami można naprawdę wiele zdziałać.
Kiedy mm, prywatny właściciel miał tutaj schronisko, psy były chore, niektóre psy nie miały sierści, psy były tak naprawdę wszystkie razem. Nie było sterylizacji, ta opieka weterynaryjna chyba też nie była na, na taką miarę, jaką, jaka jest teraz. Później zostało przejęte drogą przetargu przez Zakład Utrzymania Miasta. No i od tamtego momentu zaczęli przyjeżdżać wolontariusze. W tej chwili mamy taką, taką silną i aktywną grupę wolontariuszy. To jest około dziesięciu osób, także już taka spora grupa. Tym bardziej, że są to osoby, które faktycznie aktywnie działają. To nie jest tak, że przyjadą raz na jakiś czas, ale są, uczestniczą we wszystkich akcjach, pomagają naprawdę tak, że no ja bym mogła przyznać medal, gdybym tylko mogła <laughs> i to miała taką możliwość. Ta grupa się cały czas powiększa, coraz więcej jest takich osób, które chcą działać, które chcą pomagać.
Zawiązała się grupa młodych wolontariuszy, praktycznie o całe pokolenie ode mnie młodszych, ale to byli tak wspaniali ludzie, że mnie fascynowali. I przyjeżdżałam tutaj tak najpierw pomagać, nie podpisując nawet umowy. I tak pomału wrosłam w to schronisko, coraz bardziej zawiązywałam przyjaźnie ze zwierzętami, także teraz przyjeżdżam tutaj regularnie.
Ja zaczęłam co jakiś czas wyprowadzać pieski i tak przywiązywałam się do nich. Ja wiedziałam, że na mnie czekają. Co tydzień, dwa razy w tygodniu przyjeżdżałam, trzy razy w tygodniu, w zależności jak często mogłam sobie na to pozwolić.
Pierwsza wizyta była szokująca, bo wróciłam do domu po prostu roztrzęsiona tym, jak te psy są biedne tutaj wszystkie. No ale zmobilizowałam się i tydzień później znowu przyjechałam, i jeszcze kolejny tydzień i tak już to trwa rok.
Jest to dla mnie taki psychiczny odpoczynek. Jak wychodzę ze schroniska po takich właśnie spacerach, to czuję taki wewnętrzny spokój. Mam takie poczucie dobrze spełnionego obowiązku wobec tych zwierząt, które znalazły się tu za kratkami nie z własnej winy.
I to pomieszczenie zostało tutaj dzięki pieniążkom z zeszłorocznego projektu unijnego wyłożone glazurą. I to tutaj, tutaj to możemy powiedzieć, że to dzięki wolontariuszom. Mamy kolejne boksy Boksy drewniane, one zostały tak naprawdę ufundowane przez wolontariuszy, nie, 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 nie z ich prywatnych pieniędzy. To był projekt z Citibanku i dzięki temu projektowi udało się uzyskać pieniążki na zakup tych trzech boksów, dzięki którym teraz psiaki mogą sobie tutaj swobodnie funkcjonować.
Niesamowitą rzeczą było to, jak było święto kwiatów, owoców i warzyw i myśmy stały na stoisku, fakt, żeśmy gardło zdarły, ale zebrałyśmy kolosalną kwotę siedem tysięcy złotych, co w porównaniu z ubiegłym rokiem było dwa tysiące. I to też było widać tak, że ludzie, a dla psów, dla psów tak.
Staramy się robić różne zbiórki, czy to w sklepach, czy to nawet robimy, organizujemy te dni otwarte w ostatnią niedzielę każdego miesiąca. Pokazujemy ludzi, że też mogą pomagać. Może nie każdy może od razu pomagać na tyle, żeby adoptować tego psiaczka, ale chociaż żeby właśnie zrobić zbiórki jakieś wśród swoich znajomych.
Happening na rzecz psów ze schroniska. On odbywa się w ostatnią sobotę sierpnia. W zeszłym roku um, uświetniła <laughs> tą naszą imprezę Agata Buzek, która przyjechała do nas bardzo chętnie, przyjechała ze swoimi psami.
One jadły już czy jeszcze nie jadły?
One nie. Mimo że to są osoby dużo młodsze ode mnie, chętnie tu przyjeżdżam, bo mamy taki e, wspólny język. E, poza tym zdarzają się takie ciężkie chwile, kiedy pies odchodzi, to się wzajemnie wspieramy.
Też zauważyłam, że taką w sumie jedność wolontariuszy tworzymy, że, że faktycznie mamy wspólne problemy. Te problemy zazwyczaj dotyczą naszych psiaków, bo się bardzo przejmujemy ich losem.
Wśród naszych wolontariuszy mamy już <laughs> dwie pary małżeńskie. To jest tak, że zarówno ja i mój mąż, jak i Ola z Mateuszem, my poznaliśmy się dużo wcześniej, niż zaczęliśmy przyjeżdżać do schroniska. Ale chyba to schronisko też tak nas bardziej połączyło. Weź go na smycz. A ja mu zmienię tu posłanie, bo tam ma mokre.
Wkład pracy wolontariuszy jest ogromny, oni naprawdę bardzo pomagają i jest to fajne, bo w każdych sytuacjach można na nich liczyć. Nas, pracowników, jest w zasadzie tylko trzy osoby, więc no, różne sytuacje losowe sprawiają to, że czasami kogoś nie ma, we dwie osoby przy stu dwudziestu prawie psach jest e, trudno. E, zawsze można liczyć na to, że ktoś przyjedzie, pomoże.
Chcielibyśmy stworzyć stowarzyszenie. Z takim zamiarem już nosiliśmy się od jakiegoś czasu. Myślę, że teraz dojdzie to do skutku, bo w tej chwili jesteśmy tylko grupą wolontariuszy, a będąc stowarzyszeniem możemy powiedzieć, że jesteśmy tak naprawdę kimś.